Rząd tymczasowy Mateusza Morawieckiego, jak wiadomo, nie otrzymał poparcia w Sejmie.
Bez niespodzianek.
Bez niespodzianek. To jest historyczna chwila, jak mówią niektórzy, czy przesadzają?
Czy każda chwila, kiedy zmienia się w Polsce rząd, jest historyczna i, i dziś zakończyła się ośmioletnia, można powiedzieć, era samodzielnych rządów PiSu, samodzielnych, no, z tymi wszystkimi dokupionymi po drodze koalicjantami. Także tak, jest to zmiana. Zmiana, która jeszcze nie wiemy do końca, co nam przyniesie, bo wiemy, jaka koalicja będzie rządzić, ale nie wiemy jeszcze, jak będzie rządzić.
Była euforia w części sali, ale ja nie wiedziałam, czy pan się cieszył.
Ja osobiście uważam, że nie ma z czego się cieszyć. Głosowałem przeciwko rządowi Morawieckiego, bo się z nim głęboko nie zgadzam.
A dlaczego?
To dzisiejsze expose premiera Morawieckiego, poza tym, że było laniem wody czytanym z kartki i odpowiedzi też już były typowym laniem wody, to ono zawierało w sobie zdumiewająco dużo akcentów technokratycznych, lewicowych, absolutnie poprawnych politycznie.
Czy end, end poza, jak to mówią niektórzy?
Mówienie o jakimś podstawowym dochodzie gwarantowanym czy warunkowym dochodzie gwarantowanym, o tym, że, że mamy jakąś epokę postpracy, że będziemy dostawać pieniądze i pracować mniej.
A to pana zdaniem jest, nie, że to nie jest dobry pomysł?
To są naprawdę jakieś rzeczy, które można wygłaszać na jakichś modnych lewicowych konferencjach, a jak premier rządu, który się przedstawia jako prawicowy, mówi takie rzeczy, no to nic tylko się popukać w głowę i zapytać, kogo on czaruje.
No, mnie zaskoczył pan premier tym, mówiąc, że musimy zakończyć wojnę polsko-polską i wzywa wszystkie do tego.
Po czym przywództwo PiSu wyszło w trakcie, kiedy wystąpienia klubowe liderów opozycji było. Takie to jest, takie tyle warte są te deklaracje, pani redaktor.
No, ale coś miłego pan powie na koniec tych rządów Prawa i Sprawiedliwości? Czy nie ma nic absolutnie, co należałoby zapisać na plus?
No, w każdy, każdy rząd robi tak wiele rzeczy, że zawsze coś tam się znajdzie, ale ja nie jestem od tego, żeby szukać na, na siłę. Mogę powiedzieć, że jestem zdegustowany poziomem hipokryzji, z którym się dzisiaj zderzyliśmy, na przykład przedstawianie przez siebie w tym samochwalstwie przez premiera Morawieckiego, że on obniżał podatki w sytuacji, kiedy wielu przedsiębiorców ledwo zipie, bo, bo, bo ludziom na działalności gospodarczej zostały tak podniesione obciążenia. Mówienie, że on bronił suwerenności, że się tam nie zgodzi na przesuwanie czegokolwiek do Brukseli, kiedy zgodził się na Fit for pięćdziesiąt pięć, sam postulował europodatki, które teraz krytykuje z mównicy, zgodził się na eurodług, zgodził się na warunkowość w zamian za otrzymywanie funduszy, zgodził się na tak zwane kamienie milowe do K P O, zgodził się na zakaz samochodów spalinowych. Jest mnóstwo niekorzystnych rzeczy, które PiS w tej chwili próbuje zwalać na Platformę, na które Morawiecki się zgadzał. Sam postulował na przykład przedłużenie niekorzystnych przepisów w Unii Europejskiej w obszarze rolniczym z Ukrainą, gdzie mamy konflikt, i w obszarze przewozowym. A teraz się temu sprzeciwiają. No to jest po prostu spektakl hipokryzji i to jest przygnębiające, jak się to ogląda z tak bliska i widzi, jak ten człowiek z taką maską na twarzy yy, po prostu powtarza te wszystkie swoje frazesy, a ci ludzie, którzy siedzą po lewej stronie od nas, w ławach pisowskich, bezmyślnie klaszczą i się oburzają, jeśli tylko ktoś formułuje kontrargumenty i traktują ludzi, którzy formułują kontrargumenty, jako prawie że zdrajców Polski, bo wszyscy mają się zgadzać z PiSem i z Morawieckim. No, to jest naprawdę smutny obraz yy, i mam nadzieję, że Nie wiem, że, że po prostu wyborcy też to dostrzegą, bo rzeczywiście PiS się przechwala tym, że dostał największą liczbę głosów. Zastanawiam się, jak głosowałoby te siedem i pół miliona ludzi, które zagłosowało na PiS, gdyby rzeczywiście wiedzieli, jak wielka jest dysproporcja pomiędzy tym, co premier Morawiecki mówi, a tym, co faktycznie robił jego rząd i w kraju, i za granicą. To są dwie różne rzeczy.
Bo pan też jakoś specjalnie nie jest zachwycony przyszłym rządem, bo jak widziałam pana, pańskie wcześniejsze wypowiedzi, no to nawet padało takie określenie, że będą to rządy cyniczne.
No ja osobiście identyfikuję i Mateusza Morawieckiego, i Donalda Tuska jako polityków cynicznych, jako polityków, którzy jeśli kiedyś mieli jakieś poglądy, to, to się ich wyzbyli.
A pan nie. Pan nic w ogóle.
No ja się nie wyzbywam swoich poglądów na dobre i na złe, panie redaktor. Trzymam się ich i wydaje mi się, że część wyborców co najmniej mnie za to docenia, a ci, co się z nimi nie zgadzają, to przynajmniej szanuję za stałość. I uważam, że w ten sposób trzeba jakąś swoją wiarygodność budować. Natomiast przejście w przypadku Donalda Tuska, to już możemy mówić o przejściu z poglądów liberalnych na takie socliberalne, przejściu z centroprawicy na centrolewicę. No i zobaczymy jeszcze, jakie tam wolty będą. Natomiast
A co by pan chciał usłyszeć w expose Donalda Tuska? Bo już słyszałam wasze wypowiedzi i na przykład Przemysława Wiplera, który był w piątek gościem Radia Zet i powiedział, że nie poprzecie tego nowego rządu, rządu koalicyjnego, na czele którego stanie Donald Tusk.
no nie poprzemy go, bo to będzie rząd centrolewicy, a my jesteśmy formacją prawicową. My jesteśmy formacją prorynkową, a to będzie kolejny rząd.
Ale może chociaż można się wstrzymać od głosu.
No, szczerze powiedziawszy, to jest jakby bez wielkiego znaczenia, tak? Natomiast wstrzymywanie się w takiej sprawie ważnej byłoby odczytywane jako niezdecydowanie. My jesteśmy zdecydowani. My nie chcemy, żeby w Polsce rządziła lewica, nie chcemy, żeby Barbara Nowacka była ministrem edukacji, nie chcemy, żeby pani Leszczyna była ministrem zdrowia.
A dlaczego nie? Ale dlaczego nie? Dlaczego Barbara Nowacka nie może być?
Uważamy, że ci ludzie się do tego po prostu nie nadają.
Ale, ale przecież jeszcze, ale jeszcze nie, jeszcze nie rządzili, jeszcze nie były ministrą.
Albo mają szkodliwe poglądy, albo... Nie no, ale panią Barbarę Nowacką na przykład my doskonale znamy. No wiemy, wiemy, że to jest osoba, <laughs> mimo że z koalicji...
A dzisiejsze wystąpienie pani Barbary Nowackiej się panu nie podobało?
Nie, moim zdaniem w jednym co najmniej momencie pani Nowacka e, straciła nad sobą kontrolę. To znaczy chciała sugerować, że teraz będą rządy demokratyczne, koncyliacyjne, ale w pewnym momencie jak się rozpędziła, to zaczęła wykrzykiwać do siedzących polityków milczcie, e, jakieś takie e, zachowania zupełnie jakby mm, nie licujące z powagą wystąpienia sejmowego, programowego.
No w internecie zebrała jednak dobre opinie. Tak czytałam przynajmniej komentarze.
Niektórzy ludzie gustują w bardzo ostrych wystąpieniach i uważają, że to się należy tym, którym nie lubią, żeby im wykrzyczeć prosto w twarz emocjonalnie jakieś mocne komunikaty. Ja mam trochę inne oczekiwania względem debaty sejmowej. Wróćmy do ekspoze jutrzejszego premiera Tuska. Ja, nie zgadzając się z programem, byłbym usatysfakcjonowany, gdyby jutro padły jakieś konkrety. Mianowicie, co ten rząd spróbuje zrobić, nie wiem, w pierwsze pół roku rządzenia albo w pierwszym roku rządzenia. Natomiast nie spodziewam się tego.
No jest jeden, osiemset plus.
No nie, to już zrobił rząd PiSu, także mówienie, że oni to teraz zrobią, to jest wyłącznie podpinanie się.
Ale taki był wpis w mediach Tak?
Podpinanie się pod to, co zrobił PiS. Natomiast, i to, to jest też wyrazem pewnego oportunizmu Platformy, bo przecież wiemy, że Platforma była pierwotnie przeciwko świadczeniom pieniężnym na dzieci, a w tej chwili popiera ich rozszerzenie.
Ale może dojrzeli do tego, że jednak takie świadczenie jest przydatne.
Dojrzeli do czytania badań opinii publicznej, z których wychodziło, że tyle obywateli na tym zyskuje, że nie bardzo mają jak to krytykować, chcąc wygrać wybory. I taka to jest dojrzałość, panie redaktor. To się nazywa oportunizm. Natomiast
Nie musi pan tłumaczyć, czym jest oportunizm.
nie, nie, no po prostu mówię swoją opinię na temat zachowania Platformy, bo to jest jedna z wielu spraw, gdzie oni swój program zmienili. No, wracając, ja myślę, że jednak będziemy mieć expose jutro bardzo ogólne. Znaczy ja myślę, że Tusk jest w tej chwili politykiem znacznie bardziej cwanym niż Tusk z dwa tysiące siódmego roku, który wygłaszał wtedy długie, kilkugodzinne expose, w którym sformułował z ponad dwieście konkretnych obietnic, których później zderzył się z tym, że w większości nie był w stanie zrealizować. Jego drugie expose podczas drugiego rządu Tuska było już znacznie krótsze. Ja z tego co pamiętam trwało nieco ponad godzinę, około godziny było znacznie ogólniejsze. Teraz będziemy mieć trzecie expose Donalda Tuska i myślę, że będzie jeszcze ogólniejsze. Będzie bardziej wizyjne, a mniej konkretne.
To jest ostatnie pytanie w części radiowej, ale krótka odpowiedź poproszę. Czy to będzie rząd na cztery lata?
Tego nie wie nikt. Tego nie wie nikt i dlatego wszyscy na ten temat spekulują. Z czego wynikają te spekulacje? Powiedzmy to, z, ze znaczących rozbieżności programowych między koalicjantami. W Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt czy w P S L-u jest niemało ludzi o takiej, powiedzmy, chadeckiej wrażliwości centrowej, natomiast no, lewica to lewica. Ma program zupełnie inny. Gospodarczo tam są ludzie od socjalistów po liberałów.
No program będzie musiał się mocno ucierać.
I po prostu oni będą mieli problem, żeby głosować spójnie za tymi samymi rzeczami. Tam mnóstwo rzeczy nie mają ustalone. Ja przejrzałem tą ich umowę koalicyjną. Ona jest ogólnikowa, tam masa rzeczy jest do dyskutowania.